Cześć wszystkim! Polska to jest kraj takich pełen niespodzianek, a jej miasta to prawdziwy <laughs> kalejdoskop emocji. Jedne zachwycają atmosferą, inne architekturą, a jeszcze inne, no właśnie, czasami rozczarowują.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
W dzisiejszym filmie opowiem wam o 5 miastach, które totalnie mnie rozbroiły. Pozytywnie i nie tylko. Zobaczycie, jakie miejsca podbiły moje serce, a jakie no po prostu rozczarowały mnie. A no i jeszcze zrobimy top ulubionych miast w Polsce. Cześć, mam na imię Władysław i przyjechałem do Polski 6 lat temu z Mołdawii i już 6 lat mieszkam we Wrocławiu. O tych miastach, o których teraz będę opowiadał, to oczywiście ja w nich byłem i podzielę się z wami swoją opinią. W niektórych byłem kilka razy i zaczniemy my właśnie od chyba najbardziej kontrastowego miasta, od Warszawy.
Pociąg Intercity, to odjeżdżamy do Warszawy.
W Warszawie byłem 3 razy, jeden raz byłem przez 4 dni i 2 razy tam na 2 dni byłem w Warszawie. No i powiem wam tak, do ostatniego swojego pobytu w Warszawie <laughs> miałem bardziej pozytywne opinie na jej temat niż teraz. Może bardziej przez to, że przez ostatni ten pobyt na 4 dni udało mi się więcej ją zobaczyć. No i jeszcze pogoda była okropna. Po prostu nie było żadnego słońca. A dla mnie, jak człowieka z południa, to jest bardzo, bardzo ważne. Wiem, że może po prostu tak się stało, że były takie dni, ale jeżeli popatrzymy na ilość godzin słonecznych, to Warszawa no nie jest <laughs> najlepszym miejscem. A to właśnie dla mnie jest bardzo ważne, więc za to Warszawa trochę dostaje minusa. Ale co było fajnie, to że miałem takie odczucie, że to jest bardzo takie zdecentralizowane miasto i wszędzie, gdzie będziesz mieszkał, zawsze będziesz miał to, co ci jest potrzebne. Też taki <laughs> niesamowity kontrast, jak idziesz po ulicy, po prawej masz przepiękne, fantastyczne <laughs> wieżowce, a po lewej te okropne budynki ze Związku Radzieckiego. Wow. No i właśnie nawet tylko w Starym Mieście została ta stara architektura i trochę mi jest smutno, no bo oczywiście miasto było bombardowane podczas II wojny światowej i trochę głupio nawet mówić, że to jest <laughs> minus miasta, no bo miasto nie jest winne, ale brakuje mi trochę takiej architektury prawie wszędzie. Ale to też robi taki kontrast i ja nie wiem, czy to jest bardziej <laughs> na plus, czy na minus idzie do tego miasta. Też taka rzecz, która nie za bardzo mi się spodobała, to jest to, że po prostu nie możesz gdzie chcesz dojść na pieszo, bo odległości są bardzo duże, ale no sieć tych tramwajów, metro i tak dalej jest bardzo dobrze zbudowana, więc dotrzesz tam, gdzie ci jest potrzebne z maks jedną przesiadką. To jest w ogóle super. Chociaż nie ma takiego, że ja chcę gdzieś pójść, sobie wyjdę i tam spacerem sobie dojdę. To trochę, ja to bardzo lubię, bo lubię spacerować, a nie miałem takiego odczucia w Warszawie. Ale to na pewno jest miasto możliwości, co jest dużym, dużym plusem, bo Warszawa <laughs> jest duża, tam jest dużo firm i na przykład o wiele, wiele częściej widzę jakieś oferty pracy, które są z Warszawy, czy rekruterzy do mnie piszą, żebym się przeprowadził do Warszawy i tak dalej. No i w Warszawie oczywiście najwięcej się zarabia.
Jest to Gucci.
Futerko. Wszystko.
Ale no i ceny są na przykład. Tak mi się tak wydawało, że tak 20%, 30% nawet może wyższe niż we Wrocławiu, gdzie ja mieszkam. To mówimy o mieszkaniach, o jedzeniu, restauracjach, nawet jakieś piwo, kawa i tak dalej. No i też tak jak sobie spacerujesz, też można zobaczyć na te różne restauracje, w ogóle miasto, rozrywkę i tak dalej. Powiedziałem, że ono jest na wyższym poziomie niż we Wrocławiu. Przynajmniej miałem takie wrażenie, jak wyglądają kawiarnie, jak wyglądają restauracje, jest ile różnych możliwości tam sobie zająć sobie czas. Tego jest więcej. Nie wiem, może to z tego powodu, że byliśmy tam pod koniec listopada, a kiedy byłem w Warszawie latem, to <laughs> miałem o wiele lepsze te odczucie. Więc mogę powiedzieć, że Warszawa dla mnie jest trochę na plus. Ciekawe, ciekawe. Mam dziwne odczucie do tego miasta czasami. Idziemy dalej. Teraz będzie miasto, na które nie czekaliście. Lubin. Nie Lublin, <laughs> Lubin. W ostatnim filmiku, jak mówiłem o Lubinie, dużo osób mi pisało, że hej, no przecież Lublin to jest duże miasto, nie małe. Ale nie, mówię o Lubinie na Dolnym Śląsku. I ja myślę, że to jest taki super przykład na małe miasto. Jeśli mi ktoś czasami pisał, że 60 tysięcy to nie jest małe miasto, ale mi się wydaje, że no raczej jest małe miasto, nie? W ogóle trafiliśmy do Lubina przypadkiem, bo chcieliśmy zrobić szczepionkę i tylko tam był dostępny termin, więc pojechaliśmy sobie do Lubina i potem jeszcze raz tam musieliśmy przyjechać, a na dawkę przypominającą. No i byłem po prostu w szoku, nie?
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Ja też jestem z małego miasteczka z południa Mołdawii i to jest po prostu <laughs> jakiś inny w ogóle świat, inny poziom. Autobusy elektryczne i wszystkie są bezpłatne. Wow. Mają jakiś fantastyczny park, gdzie tam też jest zoo i też wszystko jest bezpłatne. Jakieś dinozaury tam sobie stoją. Zagłębie Lubin <laughs> jest w ekstraklasie. Jakie jeszcze małe miasteczko ma drużynę w ekstraklasie? No to jest poziom, nie? I w ogóle tam było tak czysto, tak przyjemnie, to też było lato. Taki mili ludzie tam są. Nie wiem, jakieś zrobiło to mnie fantastyczne wrażenie. Ja tak przyszłam, tak sobie pomyślałem, że w tym miejscu jest wszystko, co ci jest potrzebne. Ja nawet nie wiem, jak to opisać, nie? Byłem też w innych małych miastach na Dolnym Śląsku. Ja wam powiem, że Lubin jest o wiele bardziej na plus niż te inne miasta. Chyba z tego, co wiem, to jest bardzo bogate miasto z powodu miedzi, więc może to jest dlatego. Ale Lubin super miasto. Z takich minusów nawet nie wiem, co powiedzieć. No oczywiście, że tam nie ma tyle rozrywek i tak dalej, tyle różnych ciekawych rzeczy, ale no co my możemy do małego miasteczka i takie wszystko, co ci jest potrzebne, więc chyba nie ma minusów u Lubina. Co powiem na temat Wrocławia? Czy w Wrocławiu są minusy? No <laughs> oczywiście, że są. Mieszkam tutaj przez 6 lat i nagrałem olbrzymi filmik na temat Wrocławia, możecie go sobie tutaj zobaczyć. Wrocław to jest taki, można powiedzieć, że idealny środek. To jest dosyć duże miasto oczywiście, ale nadal tutaj mogę sobie gdzieś pójść na spacer, gdzie mi się jest potrzebne. Tam ja do jakiejś galerii, czy do jakiegoś sklepu, czy co, ja sobie się przejdę przez 35 minut, to już jestem na miejscu, bo bardzo lubię spacerować. To jest fantastyczne, przepiękne miasto z punktu widzenia architektury, z okropnymi chodnikami, <laughs> tak, to jest wielki minus Wrocławia. Oczywiście z najlepszymi tramwajami, z najgorszym urzędem wojewódzkim na całą Polskę, z fantastycznymi, bardzo miłymi ludźmi.
Szczurami, których teraz jest mniej. No i tutaj jest słońce, ja teraz wam pokażę, patrzcie. To jest dosyć ciepłe miasto, jak na Polskę i dla mnie to jest dosyć ważne, więc za to po prostu uwielbiam. Chociaż tutaj z pracą jest o wiele trudniej niż w Warszawie. Dużo studentów ma dużo miasta, ale to robi konkurencję. I chyba we Wrocławiu mamy najwięcej żabek na metr kwadratowy, naprawdę. Byłem w Warszawie, byłem w Gdańsku, w Krakowie, Katowicach i tak dalej. Tam nie ma tyle żabek. We Wrocławiu na każdym rogu chyba jest żabka. Następne miasto to jest Gdańsk. I wiecie, co mi mówili do tego momentu, jak przyjechałem do Gdańska?
Przepraszam, za co pan kocha Gdańsk? Dzień dobry.
Gdańska nienawidzę. Za strony Gdańsk.
Wow, Gdańsk, super miasto, fantastyczne miasto, historia, architektura, no i mają morze, Gdańsk po prostu, wow, po prostu super, super, super. Ja myślałem, że no nie może tak być, no co, no jak może być tak dobrze, że żadnej negatywnej opinii o Gdańsku nie słyszałem. No wiecie, co się okazało? To było prawdą. Od razu od dworca jak wychodzisz, po pierwsze dworzec, jaki przepiękny, fantastyczny dworzec, wychodzisz tutaj, architektura, pam, pam, od razu rynek, super to wszystko wygląda i morze, rzeka. Wow. Tutaj nawet trudno mi opisywać, czym jest dla mnie Gdańsk, no było tam przez 4 dni. Poszliśmy do najlepszego muzeum w moim życiu, Muzeum Solidarności, więc o tym możecie zobaczyć w tym filmiku. Byliśmy tam oczywiście latem, no ceny latem są, jest tyle turystów. Tyle turystów, nawet w Krakowie tyle nie widziałem, naprawdę. Więc Gdańsk z punktu widzenia architektury, są rzeki, mosty i tak dalej. Super fantastyczne miasto, naprawdę. Takie miłe, takie przyjemne. Chyba po prostu wow. Ale no, chyba żyć tam by nie mogą też z powodu słońca. To, że tam jest zimno, też raczej nie. Ale jak odwiedzić, to każdemu będę polecał Gdańsk. Byliśmy tam nad morzem, byliśmy w muzeum, w różnych muzeum, ale przyszliśmy do miejsca, do bardzo ważnego dla mnie miejsca. Mam niepopularną opinię na ten temat i chyba dostanę bardzo dużo hejtów w komentarzach, ale miasto, które mnie rozczarowało, to jest Kraków.
Matko jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę.
Chyba nie jestem jedyną taką osobą, która ma taką opinię na temat Krakowa. Uważam, że Kraków jest bardzo rozkręcony marketingowo dla turystów, ale też nie słyszałem negatywnych opinii na temat Krakowa od turystów. Ale jak sam przyjechałem tam i tak miałem, a co to jest takiego jakby ciekawego, dlaczego ludzie tutaj jadą? Nie rozumiem. No dobrze, no architektura jest piękna, jest inna niż na przykład u nas we Wrocławiu. W Krakowie są o wiele bardziej węższe te ulice i tam są drzewa na ulicach, że sobie idziesz, tutaj masz drzewko, tutaj masz piękny dom, który jest o wiele niższy niż we Wrocławiu. 3, 4 piętra, no czasami 2. We Wrocławiu mamy więcej jakby. I to jest bardziej takie przyjemne, mi się wydaje. To przypomina na przykład Kiszyniów, bo tam też mamy niewysokie te budynki i drzewka są na ulicy. To jest super. We Wrocławiu mi tego nie Nie starczy, ale tak w ogóle Wisła Kraków nie jest w Ekstraklasie. No dobrze, Cracovia jest. No oczywiście cała historia, tam królowie i tak dalej, ale zamek, no można i wiele innych zamków zobaczyć w Polsce i chyba nie są gorsze. Te same Łazienki Królewskie w Warszawie. W Krakowie byłem dwa razy, tam na 2-3 dni i właśnie jak przyjechałem do moich znajomych Polaków, pytam jakby, może ja coś nie zrozumiałem, wiecie, może coś nie zobaczyłem, coś nie zauważyłem, jakoś i w inny sposób poczułem to miasto, ich pytam jakby w czym jest sens, dlaczego to jest takie popularne i tak dalej. No i może <laughs> moi znajomi z Wrocławia są bardzo patriotyczni i są patriotami Wrocławia i mówią, no oczywiście, że Wrocław jest lepszy, jakby Kraków. To jest takie miasto dla turystów, ale Wrocław oczywiście jest lepszy. I ja raczej mam takie same wrażenie.
Panie, tak się nie robi!
I oni też nie dali rady wytłumaczyć mi, co jest w tym Krakowie, że tam tyle turystów jedzie i tak dalej. Na przykład ten jarmark świąteczny no we Wrocławiu, w Gdańsku on był lepszy. O, w Warszawie w tym roku był okropny jarmark świąteczny, bo mój Boże, to było po prostu koszmar. Więc zapiszmy to jeszcze do minusu Warszawy. Teraz mi powiecie, że jestem hejterem Krakowie, ale naprawdę chcę zrozumieć, czym jest sens tego miasta. Mam nadzieję, że mi ktoś to wytłumaczy, bo może odkryję sobie miasto to dla siebie jeszcze raz na nowo. Też oczywiście muszę powiedzieć, że byłem w takich miastach jak na przykład Wałbrzych, Legnica, Jelenia Góra. Nawet w Katowicach byłem, ale tam byłem tylko przez jeden dzień i to chyba za mało, żeby zrobić jakąś normalną opinię. Bardzo mam nadzieję, że pojadę sobie do Poznania. Słyszałem też dużo pozytywnych opinii na ten temat. I może jeszcze Szczecin, Łódź. Jak mogliście zauważyć, ten filmik jest o wiele bardziej taki luźny. Tutaj mniej starałem się o merytoryczność tego scenariusza. Chciałem więcej dać wam emocji, żebyście zobaczyli, jakie mam odczucie na temat tych miast. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się takie spodobało, czy może bardziej wołacie takie moje merytoryczne bardziej, że mam taki scenariusz, sobie idę i powoli tam wam opowiadam na jakiś temat. A jak wam się spodobał taki bardziej luźny, taki spokojny content, to możecie wejść na mojego Patronite'a, tam mam sporo dodatkowego contentu. Ale robiąc moją top 5 listę polskich miast, no to na piątym <laughs> miejscu będzie Kraków. Z tymi wszystkimi minusami, które opisałem, nadal tam jest bardzo przyjemnie się znajdować. Park Wisławy Szymborskiej w ogóle jest fantastyczny jak dla mnie. Te drzewka, trochę jest tam sobie atmosfery takie, ale no tylko na piątym miejscu. Na czwartym miejscu będzie Warszawa, na trzecim miejscu będzie Lubin, na drugim miejscu będzie Wrocław i na pierwszym, no oczywiście, że Gdańsk, oczywiście, że Gdańsk. Więc oto jest mój top, a oto są filmiki, które też możecie obejrzeć.